Dzisiaj na Polanie Jakuszyckiej odbył się bieg narciarski najmłodszych narciarzy przedszkolaków. Zapraszamy Państwa na krótką relację z tej sympatycznej imprezy zimowej.
Aga, szybko, szybko, Aga! No widzę już blisko mety.
W Saskiej Porębie dzieci jeżdżą na nartach już od najmłodszych lat i w przedszkolach, w przedszkolu numer 1, w przedszkolu numer 2 i w przedszkolu numer 3 dzieci co roku mają naukę jazdy na nartach i biorą udział w przeróżnych zimowych imprezach. Między innymi w tym roku zorganizowaliśmy międzyprzedszkolne zimowe igrzyska i dzieci biegły na 300 metrów. Dzisiaj tu na Polanie Jakuszyckiej. Brało udział w tym biegu około 70 dzieci. Pomagali nam w tym rodzice i opiekunowie grup. Rodzice ufundowali również nagrody, za które im oczywiście podziękujemy w formie medali, takich orderów uśmiechu, które wykonały panie z przedszkoli. Dzieci po tym biegu dostaną śniadanie, odbędą nagrody, też dyplomy i jakieś inne upominki, słodycze. Tą dzisiejszą imprezą zapoczątkowaliśmy bieg harcerski i bieg Piastów, który odbędzie się w marcu. Bieg harcerski 6 marca, a bieg Piastów 7 marca.
A gdzie są wasze? Tylko my na herbatę czekamy. Na razie jeszcze można? A co wy robicie tutaj? Chodźcie tutaj też!
Kończymy już jedzenie bułeczek i picie herbaty i za 5 minut odbędzie się wręczanie nagród. Prosimy wszystkie dzieci o ustawienie się za 5 minut w pobliżu ustawionego podium. Pomagali w przygotowaniu dzisiejszej imprezy.